Mówił. Siemanko, tutaj Ciborg.
I Bezio 707.
W końcu nasz pierwszy kooperacyjna gra.
Może nie kooperacyjna, ale gramy razem w Call of Duty Modern Warfare Multiplayer.
A! A, zginąłem.
<laughs> Ja też.
No.
Ale nie, zabiłem Semtexem.
Dobra, my pewnie możemy lamić, bo to nasze takie jakby pierwszy raz razem gramy sobie i nagrywamy, więc...
A i pierwszy raz zaczynam prestiż, więc będę trochę lubił.
No. Kurde, no nic. Ginę. Idę za tobą.
Spoko. Też muszę być w kadrze. <laughs>
No. Nie. Nie lubię za bardzo tej mapy, bo to z każdej strony można kogoś...
God damn it, oślepiłem sam siebie. Dziękuję bardzo. Ale w brzuch dostał.
No w końcu jednego zabiłem.
Jednego. Dobra, snajperem.
A, dwóch, ładnie. Podwójne zabicie.
Sakim nudle.
Biegnij, Zdzisiu!
Dzisiaj radzę to wziąć.
Kurde, zapomniałem, że mam nóż. Przez tego Battlefielda. <laughs>
<laughs> No, odzwyczaiło się.
Muszę... Dobra, biegnę do ciebie. Za tobą będę. O, za mną jest.
Jak muciłem tą snajperką na nic.
O, dobra, jestem za tobą.
W lewo. Okej, spoko.
Dobra, idę przodem.
Cieszę się.
O, lagi.
Cieszę się. Bo ty flagi. Bo ty we mnie wlazłeś.
Dzięki. Co to jest? Co ty rozłożyłeś?
Zakłócacz.
Dobra.
Muszę iść do mojego miejsca kampienia.
Kurde, już go miałem.
Może następnym razem ja też będę nagrywał ze swojej perspektywy.
Spokoj, połączymy to razem. Zobaczymy. Najpierw to zróbmy, to testowe, nie? W końcu.
Tak idzie mi beznadziejnie.
O, nie jestem drugi, <laughs> no ale zobaczymy.
Na razie nie.
Kurde, ja też.
Nie mam to... Nienawidzę tej mapy, po prostu nie, że nienawidzę, ale nie idzie mi na niej.
Słabo gramy.
Ja...
Fuck, no naprawdę.
Jak można tak mówić, nie no.
Ale dostał koleś.
Ja chciałem go ze snajperki.
Kurde, coś mnie za... W ogóle nie mogę się przyzwyczaić.
W ogóle nie mogę trafić.
Nie mogę się przyzwyczaić do tych ustawień, bo w Battlefieldzie inaczej się gra. Kurde.
Ha, Kimbo! Pożałuję, że to Kimbo teraz.
Shit.
Też zginąłem.
Tak. Zaraz mnie coś rozniesie po prostu.
Kurde, jak mnie... Też ginę jak mucha.
O, poziom. Gratulacje. Jeszcze tam nikt nie wziął mojego tego. Nie potwierdzę.
Nie, ale wyszedłem jak kaczka na ostrzał. Gdzie ja wlazłem w ogóle? O, wiedziałem.
509.
Ostatni bastion. Szybko uciekaj. Że przeżyjesz. Jak ma się ten ale mnie dobił.
Co? Ostateczny bastion to jeśli będziesz długo się trzymał, to w końcu wstaniesz na nogi.
Dobra.
Ja muszę iść tam szybko wziąć.
Idę za tobą do góry.
Ja już poszedłem sobie.
Ja widzę. A, za tobą! A, udało mi się ostatni. Ratuj mnie, podnieś mnie! O!
Nie, właśnie ja nie mogę.
I zginęliśmy.
Ale udaremniłem. Przyjąć.
No nie ma. Ja pierdzielę. Strzelam z niego, on nic.
Headshot. Ching!
Kurde, dwóch i nie mogę coś zabić.
Fajnie! W ogóle mam takiego cela, że nigdy.
Mściciel!
Bo to nie kapuje.
Ładę to tu pylęcie, nie chcę mieć tego.
No, powinieneś... Gdzie ty to ustawiłeś? Ja tu.
Gdzieś tam.
No, może no. Nie, źle, bo oni zdobywają zawsze za to punkty.
Zostaw w powietrzu.
Zestrzel 30 przeciwników z biodra, używając pewnej ręki.
O, namierzyło mnie i teraz nic nie widzę.
Zabij każdego członka zespołu przynajmniej 4 razy. Awans.
Psia krew, nic nie widzę.
Bo EMP działa. Ja mam asasyna, więc mnie to nie obchodzi.
Kurde felek.
A ja mam asasyna i mnie to nie obchodzi.
No ja nie mam nic. Teraz na ślepo biegam. Kurde felek. Jak tam idzie?
A, teraz
O, jesteśmy pierwsi, pierwsi. Pierwsi i górą.
ja jestem pierwszy.
No piersi, mówię o piersiach.
A ty jesteś trzeci.
Ja już spadam w dół.
A ja też spadłem już.
Akimbo.
O! Moje miejsce do kampanii. Wolę, fajnie, że koleś wszedł przede mnie prosto. Dzięki!
Koleś.
Jesteś na filmiku.
Dobra. Ja myślę, że to na razie jako testy będzie...
Nie, może jeszcze nie.
Nie, nie, to wystarczy na chwilę.
Trzeba.
No muszę to przetestować, jak to nam wyjdzie. O, jeszcze ja zginąłem ostatni. Nie. Dobra, pożegnaj się ładnie.
No, na razie wszystkim. Hej, hej.
Dziękujemy za testy. Papa, hej.